Piękny, prosty sygnał sto cztery, który może będzie monetka na żywo. A jednak nie. Jednak kawał miedzianej blachy. Kurwa, guzikowy sygnał. Taki bardzo słabiutki. Przecieram, przecieram. Coś zaczęło się pokazywać. Czyżby... Czyżby hammer? O ja... <laughs> Jest hammer! Jest! Jest! Ale kurde, jaki słaby sygnał. Dlatego, że walnięty short cross czy long cross. Teraz będziemy wiedzieć. O, jest short cross. Short cross mój <laughs> jest fan z listy. Szkoda, że taki chrupnięty. Ale <laughs> jest sreberko. Jest short cross, hammer short cross. Zobaczycie sobie po wyczyszczeniu. <laughs> Super. Kolejny dołek na części, którą spisałem na straty w sumie wcześniej. Ale dzisiaj zaczęły się dziać ciekawe rzeczy. Tu mam taką małą klamerkę już widzę. Chwila, poczyszczę. Spróbuję trochę poczyścić. Nie, zdobień niestety na niej nie będzie. Ale kurde, takie maleństwo. Zobaczycie na podsumowaniu, po wyczyszczeniu. Tu nie wiem co to jest, ale biło bardzo podobnie. Ale tym razem eh, jednak guzik. Ale już kurde, ciśnienie mi znowu podniosło. Drugi guzik dzisiaj. Tu sobie mogłem kopać na żywo. sto cztery. Co może być z tego sygnału? Przeważnie właśnie monetka. Niestety zajechana. Jak dziewięćdziesiąt procent stąd. Ale jest druga moneta dziś. To jest sygnał sto jeden. Tu widzę. Widzicie? Kółeczko. <laughs> Trzeci moniak. Miedziak, bo miedziak. Ale moniak. Będzie coś na nim widać. Podejrzewam, że nie. Starta patyna. Taki dość cienki, czyli pewnie będzie George drugi. Albo coś z podobnego okresu. <laughs> Kurde, ile tutaj tego jest, ile tutaj tego jest. Ale to dobrze jest. Kolejny sygnał jak dzwon. Trochę nie trafiłem, bo nierówny teren, ale już widzę, że będzie jakiś fajny guzior.
Chyba nawet wiem jaki. Się bardzo mocno wydaje. Jest cały kompletny z uszkiem. Kurde, gile latają. Ta. Brytyjski wojskowy. Widzicie sobie tutaj. Na dole wrzucę opis. Znajdę konkretne informacje, ale bardzo dużo takich się nakopałem na terenie byłego obozu wojskowego z pierwszej wojny. Także ten wzór jest mi znany. Kurde, fajny fant. Albo się rozczaruję, albo dostanę zaraz zawału. Ale otwieramy to na żywo. <laughs> Nie wierzę, nie wierzę. Kurde, zobaczcie, zobaczcie. Będzie połówka Hammera. Oczywiście. Połówka. Tym razem Henry Longcross. Ja pierdolę drugie srebro. Nie wierzę. Nie wierzę. Czyżby była dzisiaj szansa na hat-tricka? O kurde, nie no, co za dzień. Styczeń to jest, jest styczeń, no to jest moje czwarte srebro już. Kurde. Coś pięknego. Henry trzeci dokładnie. Mam takiego, stąd wiem. Kurde, <laughs> ale miejsce, nie no. Super. Można powiedzieć, wreszcie mogę wam pokazać coś innego niż guziki i monety. Wpadło takie ozdobne okucie, prawdopodobnie do jakiegoś uchwytu do szuflady lub coś. Te dwie dziurki, tak o tym wskazują, widać, że zdobione. Stawiam okres wiktoriański, bądź delikatnie starszy. Także jest wreszcie coś innego. Wygląda na to, że jest druga klamerka dzisiaj. Jest też niekompletna. Czy zdobienia jakieś będą? Coś tam widać. Sponiewierana życiem. Też chyba tej wielkości od butów. Także kurde, ładnie dzisiaj sypie. Tak żeby nie było, że same dobre fanty kopię. To takie numerki od krów też się zdarzają. Tutaj widzę nazwisko farmera. Tutaj moniak w ogóle bez kopania. Gładki, bo gładki miedziak. Jest kolejny moniak.
Kolejny już z tego pola. Kółko od końskiej uprzęży. Kurde, dawno ich nie było. Kiedyś to mi się zdarzało po cztery pięć na wypadzie nawet. Ale teraz przez jakieś dwa czy trzy miesiące to nie ukopałem żadnego. Jedno widzieliście w poprzednim odcinku. Teraz jest drugie. Tutaj niezbyt głęboko ładnie sobie dzwoniło. Resztki srebrzonego guzika. Chodziło całe uszko. Srebrzenie niestety, jak to w tej wspaniałej ziemi, prawie całe zeszło. Ale guziczki też się fajnie kopie. No i coś takiego, linie. Rzadko się pod nimi zapuszczałem. Sygnał jak dzwon. <laughs> Jest dzwon! <laughs> Janczarek. Czy wygląda na to, że będzie kompletny? Tak. Jest cały, pewnie nawet będzie dzwonił. Już drugi cały janczarek z tego pola. Nie, trzeci. Tam Karol wykopał jednego. No kurde, taki strzał dzisiaj jeszcze. No kurde, super. Zobaczcie. O. No nic, nie chcę stać. Jest jakieś kółko, pewnie będzie guzior, jak zwykle. Tak, cóż by innego z tego pola. Z tego głównie wykopuję guziki. Jak różności, to różności. Teraz wpadła taka nabijka. Ostatnio była taka jajowata. Ale połowa ta jest kompletna niestety. Z napisów nic się nie, nie zachowało. Rant wygląda dość ciekawie. Nagram to na żywo. Właśnie budzik, czas do domu. A ja mam... Kurwa! <laughs> Trzeci hammer, jest trzeci hammer, srebrny hat trick, zobaczcie. Elizabeth Sixpence na samo zejście, budzik, kurde, czyli wszystkie <laughs> nóż, wszystkie znaki na niebie i ziemi pokazują, że dzisiaj jest szczęśliwy dzień. tysiąc pięćset siedemdziesiąt dwa, no ja pierdolę. Nie no, kurwa, szok. <laughs> Co za dzień, no widzieliście srebrny hat trick, Janczarek. Oj, co za dzień, co za dzień.
Siemanko, witam Was bardzo serdecznie na podsumowaniu tego mega wypadu. Jak widzicie, udało mi się trochę znaleźć, więc przejdźmy i opiszmy to, co trafiłem. Tutaj taka prostokątna nabijka, prawdopodobnie z uprzęży końskiej bądź siodła. Tak mi się wydaje. Tutaj no w sumie współczesny klucz. Trochę guziczków jak zawsze. Tutaj trafił się jeden posrebrzany, nawet z tego srebrzenia to wiele nie zostało, ale cóż się spodziewać. Większość wychodzi raczej w opłakanym stanie. Tu kolejny cały janczarek, niestety serce musiało zardzewieć, także nie dzwoni, a szkoda, bo jest fajny, kompletny. Także jest kolejny, którego mogę wyeksponować. Tutaj takie różne pierdółki, tutaj kawałek jakiegoś okucia, klamerka, niezbyt stara, z dwieście trzysta lat może. Tutaj prawdopodobnie wiktoriańska stolarka meblowa, czyli okucie uchwytu do szuflady bądź coś w tym stylu. Tu kawałek kolejnej klamerki, kółko od końskiej uprzęży. Tych kółek to wychodzi masa ostatnio. Tutaj bardzo fajna klamerka, może być też dość stara. Widziałem podobny wzór, to mogły być nawet późno wikingowe, aczkolwiek zdobienia nie pasują do tego datowania, więc ja bym bardziej stawiał dwunasty, trzynasty, może czternasty wiek. Materiał też nie pasuje do tych późniejszych, jest raczej brąz. Tutaj bardzo fajny guzik się trafił. Pierwszowojenny brytyjski General Service Army. Nawet uszko się zachowało, napisy London. Firmin, coś tam, coś tam widać. Taki piękny stan. Jeszcze takie, mam kilka takich z terenu obozu wojskowego z pierwszej wojny, ale w takim stanie chyba nie mam żadnego. Stan, że tak powiem, igła. Trochę monetek, jak zwykle. Miedziaki, większość George drugie. Na tym widać najlepiej, tutaj na tych już mniej. Tutaj był prawdopodobnie jakiś miedziany token, bądź jeszcze starsza monetka, albo kolejny George drugi, tylko już tak wytarty, bo jest cieńsza niż wszystkie. I ten farting, którego niestety nie jestem w stanie zidentyfikować. Nie zachowało się nic, co by mnie chociaż naprowadziło. No i esencja wypadu, kurde, jestem tak zadowolony. Srebrny hat trick, trzy hamerki. Udało mi się już trafić na, na jednym wypadzie trzy srebra, nawet raz udało się pięć, ale trzech hamerków nie udało mi się jak do tej pory. Tutaj jest Henry trzeci, Voided Long Cross. Po drugiej stronie widać, tylko Henry trzeci miał takie monety.
Tego było prosto identyfikację. Tutaj ciekawostka, mój pierwszy prawie kompletny short cross. Widzicie różnicę, tutaj krzyż jest w środku, taki malutki. Trzech Królów miało dokładnie ten sam wzór monety, różniły się drobnymi detalami. John, Richard i Henry trzeci właśnie. Ten konkretny egzemplarz to jest John klasy piątej, tak jak widzieliście w opisie na filmie. Pier- to był chyba drugi albo trzeci dołek. No i tutaj bar- w najfajniejszym, monetka w najfajniejszym stanie, Elizabeth pierwsza, Tudor Sixpence. Zobaczcie, poza wytartym popiersiem wszystkie detale zachowane, czytelne. No, przepiękny stan na samo zejście z pola, kurde. Co za dzień! Mam nadzieję, że nie był to najlepszy w tym roku, bo to dopiero styczeń, że jeszcze uda mi się chociaż zbliżyć do tego wyniku. A ja Wam dziękuję za to, że byliście ze mną, że oglądaliście. Pamiętajcie zostawić jakiś ślad po sobie, łapę w górę, komentarz, a jeśli jesteś nowy na kanale, nie zapomnij wcisnąć subskrypcji, żeby być na bieżąco z nowymi treściami. Trzymajcie się do następnego. Hej!